Siemano, witam Was serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę moją hodowlę rosówek, krok po kroku, jak ją przygotowuję, na co warto zwrócić uwagę, żeby te rosówki nam przeżyły w doskonałej kondycji przez okres, gdy nie ma deszczu, gdy jest susza. Trzeba sobie właśnie tych robaków nazbierać, czerwonych i rosówek, i trzeba je w odpowiedni sposób przechować. Jak zbudować taką hodowlę, na co zwrócić uwagę, już Wam pokazuję w filmie. Ruszamy i przygotowujemy świeże, soczyste rosówy na sezonik. Pierwszym najważniejszym czynnikiem, żeby zebrać materiały potrzebne na budowę naszej hodowli rosówek, są jakieś nieużytki. Najlepiej z nieużytków. Dlaczego? Ponieważ tutaj zbieram liście i dodatkowo tam za tamtymi drzewami mam sosny. Pod tymi sosnami jest mech, jest to stara żwirownia i mogę sobie tutaj ten mech zebrać. Bo gdybyście chcieli zbierać mech w lesie, to raczej z tego co wiem, to jest to niedozwolone, ponieważ no byśmy ściągali te podłoże i tego nie wolno robić, ale na jakichś użytkach typu tak jak tutaj stara żwirownia, nie będzie tutaj żadnego problemu, żeby ten mech pozyskać. Z suchymi liściami jest łatwiej i możecie nawet znaleźć się gdzieś tam na osiedlu pod blokiem. Ja sobie przyjechałem rowerkiem w moje fajne temaciki i już Wam pokazuję, jak zbieram swoje materiały na budowę hodowli rosówek. Rowerkiem można dotrzeć wszędzie. Kiedyś tak właśnie się wszystko zbierało samemu. Rowerek i się ułatwiło tematy na ryby. Jestem na pierwszej miejscówce, gdzie są liście. O kurczę, ale przeschły. Tu mam miejscówę na czerwone robaki, ale widzę, że raczej ich nie będzie, albo będą bardzo głęboko. Ale o co chodzi? Tutaj takie liście, o, pod spodem są mokre, jest w porządku, a już się przestraszyłem, bo tutaj mogłyby moje czerwone robaczki wyschnąć. Ale dzisiaj jestem po liście, zbiorę oczywiście te wilgotne i z tych wilgotnych liści zrobię sobie podłoże do rosówek. Wystarczy dosłownie kilka garści, w zależności jaki mamy pojemnik, skrzynkę i tak dalej. W zależności ile tego potrzebujemy, bierzemy. Ja dosłownie potrzebuję kilka garści. Zwróćcie uwagę, tutaj dosłownie wystarczy odgarnąć i na szczęście wszystko jest mokre. Oczywiście bierzemy mokre, w ten sposób nie będziemy musieli tych suchych przemaczać. Jakby innych nie było, to wiadomo, można wziąć suche, ale no lepiej od razu wziąć towar gotowy. Biorę liście, pakuję do worka i zaraz idę za drzewka po mech i Wam pokażę, ile zbieram mchu i dlaczego warto to zrobić. Teraz przyszedł czas na mech. Co ciekawe, mech zawsze, nawet nie wiadomo jaka jest susza, jest wilgotny. I zwróćcie uwagę, tutaj mamy robaczka, mamy małą rosówkę. To świadczy o tym, że to zawsze jest wilgotne. I tutaj są piachy, a i tak to jest zawsze dobre i jest tutaj dużo robaków. Tutaj są kolejne.
Zwróćcie uwagę, jakie dobre podłoże. I te robaki też się świetnie nadają do naszej hodowli, ale my przyjechaliśmy dzisiaj po mech. Weźmiemy trochę tego mchu i będzie super, super taka poduszka, którą przykryjemy nasze rosówki. Naprawdę fajny temacik. A robaki tylko świadczą, że to jest dobre podłoże. Stara szkoła wędkarska. No dobra, jestem już w domu i mam wszystko przygotowane, czego mi potrzeba. Pierwsze to oczywiście jakiś pojemnik, który się przyda do naszych rosówek. Mamy przepiękne rosówy. Zwróćcie uwagę, jakie są grube. No po prostu tego sezonu to jest mistrzostwo świata. Wychodzą takie petardy, że to jest niesamowite. I teraz od czego zaczynamy? Pierwsze co, to musimy sobie znaleźć pojemnik. Najlepiej, żeby nie był za wysoki, żeby jednak tutaj ta cyrkulacja powietrza była. Nie może też być to pojemnik od jakichś części samochodowych i tak dalej, od jakichś mechanicznych, olej i tak dalej, bo wiadomo, zepsujemy towar. Pierwszą rzeczą, którą użyję, to będzie papier. Papier, gdy będzie gnił, będzie niezłym pożywieniem. Niektórzy używają kartonu, ja kartonu nie używam, ponieważ, no wiadomo, kartony są sklejane jakimś tam klejem i to zawsze jest wprowadzanie jakiejś chemii do łowiska. Teraz tak, na ten papier przychodzi mokra ziemia. Zwróćcie uwagę, ja mam tą ziemię, z której pozyskałem rosówki. To jest, tutaj są nawet jakieś malutkie robaczki dodatkowo i ona jest bardzo wilgotna. To widać, jest czarne, wilgotne i zasypuję cienką warstwą. Dodatkowo to jest fajnie spulchnione, to nie jest zbity towar. Tutaj są liście, korzenie, to wszystko będzie gniło. Mamy w ten sposób, że mamy papier i ziemię. Teraz widzieliście nasze przygotowane mokre, wilgotne liście. Tu są jakieś gałęzie, wszystko to można wsadzić. Ta poduszka będzie dosyć duża i to wszystko nie będzie zbite. To cały czas będzie pracowało i one po prostu, te rosówki będą miały tutaj siłę sobie się poruszać. Teraz przyjdą owoce. Owoce i obierki. Tutaj mam jakieś stare czereśnie. Ze wszystkim daję, z czym się tylko da, z tymi listkami i ogonkami. Można je dodatkowo pozgniatać, żeby zaczęły szybciej gnić. Obierki od ziemniaków, ogórki, pomidory. To też wszystko można pozgniatać. Po prostu będą miały się czym żywić te robaki i będzie to gniło. Tu są dodatkowo ogryzki od jabłek, od gruszek. I teraz nasza najważniejsza rzecz, czyli poduszka z mchu. Zwróćcie uwagę, mamy nasz mech. Widzieliście, w tym mchu chodzi dużo robaków.
I to wszystko. I teraz co mi daje ten mech? Że po prostu on jest tak lekki, on nic tym rosówkom nie zrobi, że sobie go ściągam i pod tym będą łaziły fajnie rosówki. No super temat. Dodatkowo on przytrzymuje wilgoć, że to nie odparowuje. I teraz tak, co z tymi rosówkami? Biorę wodę i trzeba wszystko zwilżyć. Chlapiemy palcami. Gdy jest wszystko wyraźnie zwilżone, tutaj jest naprawdę poduszka mokra. Bardzo fajnie to wygląda. Dopiero teraz dodaję rosówki i dodaję je na górę. One same muszą wejść w podłoże. Niczym je nie przygniatamy. Sobie wyobraźcie, gdybym pierw wrzucił rosówki i te wszystkie warstwy wrzucił na te rosówki. One po prostu by były zmiażdżone. Czyli biorę rosóweczki i je tutaj wysypuję. Tak nam się prezentuje nasza hodowla. Dodatkowo je mogę zwilżyć. I one same wejdą w podłoże i później zwijając warstwę mchu, będą fajnie pod tym mchem się dobrze czuły po prostu. I one mi wytrzymają kilka miesięcy. Warunek jest jeden, a dokładnie to dwa. Musimy właśnie co jakiś czas zwilżać nasze podłoże, nasze rosówki i najlepszym miejscem do trzymania rosówek jest piwnica. Nie ma lepszego miejsca. Tam nawet gdy czasami zapomnimy o tej wodzie, to po prostu wilgoć i ta poduszka z mchu, która przytrzymuje wilgoć, uratuje nam te rosówki. Gdy będziemy mieli w szajerku, w garazie, przyjdą upały, tam jest 40 stopni, one wyparują, po prostu tu się zrobi klucha i nic z tego nie będzie. W ten sposób powinniśmy hodować rosóweczki. Wytrzymają nam na pewno 2 miesiące spokojnie, a nawet kilka miesięcy, ale wytrzymają nam te najbardziej suche miesiące w tych właśnie miesiącach, co są potrzebne. I nic im się nie będzie działo. Co kilka dni, 2-3 dni możemy zejść, pochlapać na te rosówki i naprawdę wytrzymają bardzo długo. Już one powoli zaczynają się chować. Super temacik. Zróbcie, spróbujcie, zaoszczędzicie kasę i dodatkowo zdobędziecie wędkarską wiedzę. W kolejnych filmach inne ciekawostki związane z pozyskaniem i hodowlą robaków. Naprawdę warto tego spróbować, żeby po prostu zaoszczędzić kasę i mieć większą wiedzę, tak jak mieli nasi dziadkowie i ojcowie. Właśnie ten sposób mam od taty. Po kilku godzinach, jak one się rozejdą, warto jeszcze spojrzeć, czy one nie wychodzą. Niektóre będą próbowały, ale to są pojedyncze sztuki. Większość na pewno Wam tutaj zostanie. Powodzenia, zróbcie swoje hodowle. Siemanko, cześć!